Microsoft robi co tylko może, by przekonać użytkowników do swojego najnowszego systemu operacyjnego Windows osiem. Tymczasem w sieci pojawiają się kolejne doniesienia na temat jego następcy, który jest już w zaawansowanym stadium produkcji. Poznaliśmy przybliżoną datę premiery. Według użytkownika Wuzor, który jest odpowiedzialny za wszystkie ostatnie przecieki związane z Windows osiem jeden Update jeden, beta jego następcy pojawi się już w maju bieżącego roku. Oczywiście będzie to wersja testowa, która może się znacznie różnić od finalnego produktu. Użytkownik podaje również, że Release Candidate Windows dziewięć, czyli niemal gotowy system, pojawi się w okolicach sierpnia-września bieżącego roku. Natomiast finalny produkt przeznaczony dla producentów sprzętów zadebiutuje pomiędzy dwudziestym pierwszym a dwudziestym piątym października. Wtedy też Microsoft udostępni wersję testową dla wszystkich zainteresowanych użytkowników. Wcześniejsze doniesienia wskazywały, że Windows dziewięć zadebiutuje na początku przyszłego roku, co w zasadzie pokrywa się z powyższymi informacjami. Czyżby premiera nowego systemu operacyjnego nadchodziła wielkimi krokami? Wszystko na to wskazuje. Czytał David Klein.